Jesteście blisko. Najbliżej.
Jest moje. Mimo wszystko. Nade wszystko. Zawsze. Na zawsze. Mimo wszystko. Nade wszystko moje.
Mój drogi Jagonie, jej ojciec, jej ojciec lubił mnie, zapraszał, pytał, chciał wiedzieć. Mówiłem, odpowiadałem, dużo, nawet więcej niż się spodziewał. Mówiłem w jego języku o swoim dawnym, z czasem zapomniałem. Dziś, Jagonie, tobie się zwierzam językiem twoim, waszym i moim. Dzisiaj mogę mówić i tak jak kiedyś ojcu Desdemony, szczerze mówiłem o życiu, o przeszłości, doświadczeniach, uporze, walce, upokorzeniu. Mówiłem coraz więcej, kolejno, o dniach dzieciństwa, młodości, aż po moment zwierzeń. Przypominałem sobie, a przez to jemu czas złych bitew o tak zwane dobro, o wojnach na lądzie, na morzu. Walczyłem w nich nieraz, sprzymierzony i skłócony, z jednym człowiekiem przeciwko drugiemu. Ten drugi zwyciężył, uwięził, chciał zabić i prawie mu się to udało. Prawie, bo tutaj prawie znaczy porażkę. Jego porażkę, a moją ucieczkę, aby wreszcie dotrzeć tu przez granicę, na granicy wytrzymałości, przez krajobraz, nie dla krajobrazu, przez życie przed śmiercią. Lubił słuchać, chciał słyszeć więcej. Wierzył w każde słowo, wierzył w przeszłość, A nie dowierzał teraźniejszości. Nie chciał dostrzec prawdy. Tej tuż obok, najbliżej. Jego córka Desdemona słuchała razem z nim, wsłuchana, daleka od spraw codziennych, bliska moim opowieściom, zawsze gotowa, skupiona, zawsze ciekawa nowej historii od nowa. Wiedziałem, że chętnie słucha, widziałem, jak słucha. Skorzystałem raz, ośmielając ją do zwierzeń. Powiedziała dużo, jej oczy jeszcze więcej. Oczy, które patrzą, czują, dotykają, uśmiechają się czasem pełne łez. Jej oczy w moich oczach i dla moich oczu stworzone. Tak pomyślałem. Gdyby ktoś pozwolił jej kiedyś zobaczyć przestwór doświadczeń podobnych do moich, zdobyłby ją zupełnie. Tak powiedziała. I tak powiedziała, że uwierzyłem. Przyjąłem jej szczerość i ofiarowałem swoją miłość.